Siemano, witamy w nowym odcinku. Siema, Dzieluśka.
Siema.
Także jesteśmy koło naszego domku, na znanej farmie, zaprzyjaźnionej. Bardzo dobrze znamy farmera. Jest to jeden z luźnych odcinków i idziemy budować sobie szałasik taki w lesie. Jest to nowa seria Wypad do lasu. No siemano, tak jak mówiłem, jesteśmy na farmie. Mamy tutaj widzów. Cześć widzowie! B. Siema. No a my idziemy przed siebie, lecimy. Coś tam pobudować, może ogarnąć miejsce. Widziałem, byliśmy się przejść i widziałem, że fajne drzewo upadło, także może koło tego się przykoczujemy. No, zapraszam ekipę.
Dziękuję.
Luśka już pofrunęła. A tak wygląda farma w całej okazałości. No i tak jak patrzyliśmy ostatnio, tutaj koło tego jakiegoś budynku postarszałego. Byliśmy tam, to tam tylko dzieciaki sobie chodzą, widać chipsy jakieś. Może kiedyś go sobie fajnie zrobimy, o, dzieciaki widzą. Chipsiki, ciasteczka. Także no, taka chatka, shepherd hut. Chatka farmera. A my idziemy tutaj sobie tym przejściem ładnie. Pyk. Tędy przyjdziemy i sobie gdzieś tam obozik rozbijemy.
You think you understand me. You think you have an inside point of view. You think that you command me. You think I'm gonna hate to break it to you. I don't care what you say.
Uważaj, Ziembulo, żebyś się na tym nie poślizgnął, ok? Dobra, mamy jedną. Jest ładna. Stań sobie i dawaj. Dobra, czekaj, może dam ci jakieś cieńsze, ja to zrobię, daj. Ziambul.
Okej.
To jest trochę grube.
Wow.
Sięgniesz tu? To dawaj. Tnij to, kolego.
Okej. O.
Możesz stanąć niżej i tak o sobie, o tak o, no. Dwoma rękami może. O, spróbuj tak o, no.
Tak.
Super ci idzie. Spróbuj tak o, przód, tył. O.
Okej.
O, widzisz, po prostu przód, tył, troszeczkę w dół i już jest lepiej. No. Dobra, żeby w nas nie walniało. O. No i chodź tutaj jeszcze trzeba przeciąć. Gdzieś na końcu.
Okej.
Gdzieś tutaj.
Ale to fajnie.
Teraz już nie... Już ci nie będę pomagał, dobra?
Okej.
No dawaj, gdzieś. Ja to będę trzymał, a ty tnij. Ja man. Piona. Super. Lucy!
Trzymaj tego pana. Ale tak, żeby nie spadł. Trzymaj się. O to chodziło. Dawaj teraz tutaj, chodź. Trzeba zbudować coś takiego samego.
Okej, za niedługo ja będę mógł
Co będzie?
Za niedługo ja będę instalować. Teraz wiem, co będę
Tu wsadzimy tutaj, o, żeby fajnie tak. Daj tego do tyłu, tego co trzymasz tutaj, o, do tyłu trochę. O. Trzyma się, czekaj chwilę, tutaj powinno być drugi sznurek gdzieś. Trzymaj to. Dawaj tam. No. Tam jedziemy, cyk, chwyć z drugiej strony. Uwaga, jedziemy. Dasz radę tam wsadzić? Cyk. No, musi trochę podnieść. Czekaj, opa. Mamy to i teraz tutaj. Cyk. Dużo takich o. To czy to wytrzyma? Czekaj, to może... No i dobra, i mamy to. I teraz tutaj o sobie pyk można, o właśnie. Takie coś. Cyk. Można to takie. Cyk, takich dużo, patrz. Takich dużo trzeba. A potem można nawet to rozłożyć. Jeszcze trochę. Cyk. Cyk. No, cyk. A nawet tutaj potem można jakąś płachtę narzucić czy coś. Ważne, że szkielet mamy zrobiony, co nie?
Line. Eyes on me, I'm I'm tripping over live wires. Sound the alarm just to be dramatic.